Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj próbujemy przejść Toilet Lab tylko jedną jednostką, a mianowicie szefem. Znaczy się, wziąłem też Mikołaja oczywiście, żeby pomógł trochę kasy zebrać, bo kasy będzie potrzebne troszkę. Na najwięcej na początku, bo jednak tutaj upgrade'y są drogie. Upgrade'y są drogie i szef no, ma troszkę problem z atakiem na początku, więc potrzebujemy tutaj siły. Potrzebujemy tutaj siły i kasy, więc mam tutaj Mikołaja, on nam pomoże z kasą, tylko problem jest taki, że na początku nawet jak mam dwóch Mikołajów, to nie zdobędę trzystu pięćdziesięciu golda, o właśnie, więc tutaj kilka jednostek mi wpadnie na sam koniec, ale tutaj daję Mikołajów, może, może uda się teraz to jakoś szybko postawić w dobrym miejscu, że Mikołaj będzie to jakoś ogarniał, tylko nie, nie Mikołaj, szef, <laughs> że szef to będzie jakoś ogarniał i hmm, szefa chyba postawię gdzieś, kurczaki, nie wiem, gdzieś bym musiał to postawić, gdzieś tutaj może na początek, żeby on bił wszystko, co się tutaj pojawi, jednak by musiał bić wszystko, co się tutaj pojawi, ale najlepiej na jednej linii, żeby to wszystko się pojawiło. Dobra, i powiem wam szczerze, powiem wam szczerze, muszę postawić jeszcze jednego. A czy damy radę? Dobra, dałem radę, dałem radę, dałem tutaj, a widzicie, on jest za wolny, za wolny jest. E, tutaj może zrobimy jakiegoś upgrade'a. Nie, nie mam zasięgu tak daleko, szkoda. Nie mam tak daleko zasięgu, więc na razie mam nadzieję. Dobra, jest kaska, jest kaska, jeden upgrade jest. Tutaj będzie troszkę szybszy atak. Wybraniamy się, jest ok, jest ok, jest ok. E, tutaj weźmy następnego Mikołaja, dajcie troszkę kaski. Jest kasa, dobrze. E, dobrze, teraz by się przydało tego drugiego Miko- e, Mikołaja, szefa, drugiego szefa lekko upgrade'ować, albo tutaj poczekać z kasą. Dobra, upgrade'ujemy, bo coś mi się wydaje, że to przejdzie, więc na razie te dwie jednostki, dobra, na razie te dwie jednostki. Który szef, który, który Mikołaj chce być upgrade'owany, ty będziesz upgrade'owany i miejmy nadzieję, że to wystarczy, miejmy nadzieję, że to wystarczy. Teraz tutaj atakujemy, zobaczmy, jak z tą jednostką sobie poradzimy. Całkiem spoko, całkiem spoko. Dobra, pięknie, pięknie poszło. Idę upgrade'ować jeszcze jednego Mikołaja, jeżeli zdążę. Tak, zdążyłem. Gitarka, gitarka będzie troszkę więcej kasy. Tutaj muszę upgrade'ować kolejnego Mikołaja, znaczy się tego samego Mikołaja, ale hmm, chyba tego, chyba tego upgrade'uję. On będzie miał troszkę tutaj więcej zasięgu, więc jak ten dostanie stuna, to on automatycznie już tutaj będzie wybijał. Zatrzyma troszkę te jednostki i myślę, że to będzie najlepszy pomysł. Zobaczmy, zobaczmy.
Autoskip no jednak nam tutaj troszkę utrudnia sprawę. O, będzie, będzie następny upgrade. Tutaj upgrade. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że postawiłem go tak blisko. Chyba nie. To chyba nie był dobry pomysł, ale dobra, spowalnia tam. E, tutaj może dam medyka blisko niego. Blisko niego, więc będzie troszkę ściągał te stuny. Miejmy nadzieję, że to dobry plan. Miejmy nadzieję, że to dobry plan, bo muszę upgrade'ować tutaj Mikołajów. Dwóch bym chciał jeszcze upgrade'ować wyżej, żeby troszkę wyżej, więcej kasy wpadało. Jest, jest lepiej, jest lepiej. Zobaczmy. Tutaj już naprawdę dobry damage jest, zobaczmy. No i powoli atakuje. Jak on tutaj... Aha, bo on tutaj spowalniającą pizzę rzucił. Dobra, teraz, teraz to jest chwila prawdy. Bazowa, musimy rozwalić. Dobra, stuna zrobił, ale odstunowaliśmy się. Dobra, super. Nie jest źle, nie jest źle. Tam jest troszkę uszkodzenia, ale jest okej. Jest okej, ładnie to idzie. Dobra, dobra, jest okej. Jest bardzo dobrze, tego bym musiał upgrade'ować znowu. Dobra, dwa i pół kasy, dwa i pół tysiąca, bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Dobra, wybraniamy się. Wybraniamy się, myślę, że mogę tutaj się wziąć za kolejnego Mikołaja. Będę się starał przejść z tymi Mikołajami tam gdzieś do przodu, żeby to szybciej wybijać, ale teraz tutaj muszę wybronić. Teraz muszę tutaj wybraniać na końcu. O, teraz ma ładny zasięg, zobaczcie, daleko atakuje. Dobra, upgrade'ujmy jeszcze dwa Mikołaje. Ten Mikołaj i tego bym chciał upgrade'ować za osiemset. Czy się uda? E, nie, nie uda się chyba, bo stuna dostał od razu. E, zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Jest, dobra, udało się przed skipem. Przed skipem się udało. Tutaj wybraniamy na spokojnie. Dobra, dwa tysiączki wpadły. Tutaj bym musiał upgrade'ować tego za dwa i pół tysiąca. Więc czekamy, czekamy, czekamy. Jest, jest moc, na, naprawdę, jest moc, jest dobrze. Uuu, myślałem, że będzie, no raczej na pewno ciężej, na pewno jest ciężej. Myślałem, że będzie troszkę łatwiej, może tak powiem. Myślałem, że będzie troszkę łatwiej. Dobra, wybraniamy, wybraniamy, wybraniamy. Halo, łapcie to, łapcie to, łapcie to, dobra, jest. Jest, nie, stun! A szybko, szybko, szybko! Odstunuj go, odstunuj go, odstunuj go, dobra, dobra i samolot nas niszczy. Aj, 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 aj. <laughs> No, Nightmare Mode się nie udał, więc e, spróbuję sobie jeszcze jeden mode, Hard Mode. Tutaj powinno być dobrze, powinno być bardzo dobrze. Nightmare Mode, no, było trudno, było trudno, widzieliście, że naprawdę ciężka sprawa, żeby to wybronić. Kaski brakowało, brakowało kaski, e, jednak na początek by musiała być chyba jakaś jednostka, która by tutaj powstrzymała troszkę to oblężenie, więc spróbujemy tym razem to wybronić na hardzie. Na hardzie powinno dać radę, ale mówię, tu jest naprawdę ciężko, naprawdę ciężko, mimo tego no troszkę wave'ów ogarnęliśmy na Nightmare Mode. Zobaczmy teraz, dostanę trzysta pięćdziesiąt, zacznę już bronić czy nie?
trzysta, ajajajajaj, dobra, to stawiamy następnego Mikołaja, więc znowu kilka jednostek wpadnie jak najbardziej, ale myślę, że dam radę tutaj postawić Mikołaja, dam radę, jak myślicie? Nie Mikołaja, <laughs> pizzę, pizzę, szefa, szefa bym chciał tutaj postawić i zobaczmy, czy da radę, czy da radę, o, dało radę, dobra, dajmy to tutaj, dajmy to tutaj, czy ty, hmm, czy to jest dobry pomysł, żeby go tutaj dać, bo on będzie atakował tylko jedną linię, bo jest zbyt wolny na początek. No to nie był dobry pomysł, to nie był dobry to pomysł. Może będzie upgrade, może będzie raczej skip, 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 dajcie mi skipa, dobra, jest. Dajcie mi skipa i atakuj, i atakuj ich wszystkich, wybijcie to, wybijcie to. Mam nadzieję, że się obronię, mam nadzieję, że się obronię, troszkę inaczej tutaj walczymy niż wcześniej. Ale musimy to wybronić, musimy to wybronić. Dobra, tutaj coś, tutaj, dobra. Tam jedna jednostka jak przejdzie, to nie jest tak źle. Dobra, jest w miarę ok. Tutaj szybki upgrade i jest dosyć dobrze. <laughs> Dosyć dobrze, tutaj może upgrade'ujemy jednego Mikołaja. E, tutaj jeszcze tego drugiego z tyłu zaraz upgrade'ujemy, żeby było troszkę więcej siły. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Skip. Skip, please skip, albo, albo nie skip. Dobra, jest skip, jest skip. Kolejny Mikołaj, tutaj upgrade'ujemy, tutaj dostajemy stuna, to było do przewidzenia, ale już, dobra, dobra, tutaj damy radę. Nie mają tak dużo życia jak wcześniej. Teraz ważne jest tutaj, żebyśmy wybijali na tej prostej. Jak na tej prostej będziemy wybijali, to nie powinno być zbytnio problemu. Dobra, upgrade'ujemy, tak, dajemy radę, dajemy radę, więc gitarka, tam się nie muszę chwilowo martwić tym. Myślę, że tutaj w przeciwieństwie do wcześniej Nightmare Mode'u, tutaj mogę się skupić na upgrade'ach. Więc upgrade'ujemy Mikołajów, upgrade'ujemy ich szybko, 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 bo tutaj kaski im troszkę potrzebne. Aj, mogłem tutaj jednak poczekać i upgrade'ować tą jednostkę, ale skoro jedna na razie sobie daje radę, to myślę, że dwie dają sobie radę, nawet jak będzie troszkę więcej jednostek. Zobaczmy, dobra, dobra, tutaj nic nie mogę upgrade'ować, za mało kasy mam, za mało kasy i teraz mogę upgrade'ować tutaj pięknie, zobaczcie, i jest zasięg, jest zasięg, jest moc. Bierzemy Mikołaja. Chwila, widzieliście? Dwie pizze rzucił na dwie strony, na dwa fronty leciał. Ładnie. Zobaczcie, dobra, dobra, podoba mi się to, podoba mi się to. E, lecimy dalej, upgrade'ujemy, upgrade'ujemy, od razu dwie jednostki. I tutaj ile potrzebujesz teraz kasy? Dwa i pół tysiąca, dobra, poczekamy. Tego tutaj zostawiam, nie będę go usuwał na razie. Ja bym chciał tutaj ustawić te wszystkie jednostki, więc mam nadzieję, że się uda to tutaj ustawić. Będą wtedy rzucały na dwie strony. E, mam nadzieję, że to wypali. E, tylko poczekajmy, poczekajmy. Troszkę kaski jeszcze potrzeba. Tutaj wybronisz to? Dobra, wybroń to, wybroń. Nie, robak! Robaku, złaź z niego. E, czy to coś da? Zobaczmy.
Da to coś? Nie ściągnie stuna. Jak robak na niego wejdzie, to nie zejdzie. Dobra, e, znowu robak. Oj, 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 nie, tutaj by musiał być. Dobra, dobra, dobra. Jest, robaka jest, gitara, robaka nie ma już. Okej, okej, tutaj upgrade'ujemy troszkę, żeby był szybszy. Żeby był szybszy, mamy tysiaka. Dobra, tutaj też z tyłu mogę upgrade'ować. O, dobra, dobra, wychodzimy na prostą. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jak na prostej jesteśmy, to jest gitarka. Tutaj może dwóch Mikołajów upgrade'ujemy. Okej, okej. Tutaj bij, tutaj bij, tutaj, nie bij tam. Dobra, ładnie, ładnie, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. No tutaj tego medyka dałem. Zobaczymy, czy będzie potrzebny w ogóle. Czy będę go jeszcze upgrade'ował, czy już nie. O kurczę, o kurczę, chciałbym upgrade'ować tutaj. Aj, nie zdążyłem przed skipem. Nie, nie zdążyłem. Ile tutaj potrzeba? Cztery tysiaki. Dobra, w takim wypadku, jeżeli nie zdążyłem, to poczekam tutaj do czterech tysiaków, bo to już nie jest blisko, żeby upgrade'ować tutaj e, szefa. A idzie wakum. Na wakuma troszkę siły potrzeba. Mm, Dobra, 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 jest, jest. E, Możemy teraz upgrade'ować tutaj. Dobra, po dwa tysiaki teraz. I zobaczmy, zobaczmy. Giant ładnie pada. Zobaczmy, jak z wakumem pójdzie. Szybkość już jest ładna. O, dobra, dobra, jest moc. Jest moc, no po cztery tysiaki bije. Mhm, ładnie, ładnie, bardzo ładnie. Tutaj upgrade'ujmy jeszcze Santa. Jeszcze ich upgrade'uję, żeby szybciej ta kasa wpadała, żebym mógł tych Mikołajów postawić, żebym sto procent wiedział, że się wybronię, że dam radę. Ale tutaj już jest ładnie, ładnie to rzuca. Lewo, prawo, lewo, prawo. Dobra, dobra, teraz tutaj zobaczmy. Nie, no pięknie, zobaczcie, to moc. Ma tę moc, bardzo ładnie, bardzo ładnie, na hardzie sobie daje radę. Oj, daje sobie radę na hardzie. Tu muszę przyznać, że jest dużo lepiej. No tego brakowało troszkę wcześniej, chociaż tam też silniejsze jednostki chyba szły i to dlatego tak wychodziło. E, no zobaczmy, zobaczmy, lecimy dalej. Tutaj jeszcze jeden upgrade Mikołaja i będę stawiał więcej jednostek tutaj. No ale daje radę, już ten jeden Mikołaj ogarnia. Zobaczcie, nic nie przeszło dalej niż tutaj. A może sprawdźmy, ile Mikołajów faktycznie e, tutaj będzie potrzebnych. Może zostawię tutaj tylko tego jednego. Tylko tego jednego, a kolejnych będę stawiał tam gdzieś dalej. Jeżeli coś przejdzie, to będą wspierały. Zobaczymy, czy jeden Mikołaj tutaj wystarczy. Um, hmm, hmm, hmm. Zo- teraz się zastanawiam, czy zostawić mu medyka, czy jednak medyka usunąć. To jest, to jest teraz pytanie. Dobra, jeden jest na maksa. Zobaczmy, jak sobie będzie radził. Zobaczmy, zobaczmy. No, chyba mu to wystarczy w zupełności. Jaki ty masz zasięg? Tutaj aż masz zasięg. Dobra, to ja tego usunę, tego usunę i tutaj zrobię takie miejsce e, z szefami.
Szefy będą tutaj atakowały wszystko, co się znajdzie o właśnie w ich zasięgu, więc jeżeli faktycznie tutaj uda im się przejść, a mam nadzieję, że nie uda się im przejść, to tutaj będą miały wsparcie, raczej ten jeden Mikołaj będzie miał wsparcie i powiem wam szczerze, usuwam medyka. Usuwam medyka, zobaczymy, czy bez medyka da um, radę. Także lecimy, czekamy, czekamy, co się będzie działo. Ja tam sobie będę budował, może zbudujmy sobie taką małą, <laughs> taką małą zaporę z Mikołajów, raczej z Mikołajów, z szefów. Dobra, jeden, drugi, trzeci, <laughs> chodź tu trzeci i czwarty i piąty. A, i mówię trzeci, ja stawiam czwartego, <laughs> piątego, czwartego, czwartego jednak. <laughs> Dobra, stawiam tutaj więcej, ustawię ich wszystkich ładnie tutaj. O, właśnie, zaraz się odwrócę, zaraz zobaczymy, co tam się dzieje z tyłu, ale słyszę, że się ładnie dzieje, słyszę, że się ładnie dzieje, e, już jest skip, ile my tu mamy? E, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, no przecież tutaj na dole mam informację, ile tego mamy, co ja śpię? Co ja śpię? Dobra i pięknie. Dobra, tutaj nie przejdą. Jak ja to wszystko upgrade'uję, to tam nikt nie przejdzie, ale zobaczcie, jak on sobie tutaj daje radę. Dobra, ja zaczynam tam upgrade'ować z tyłu. Jeden już stoi, zobaczcie. Jeden już stoi i wszystkich straszy. Zobaczmy, zobaczmy, jak to wychodzi. Jest dwudziesty szósty wave. Ja oczywiście tych Mikołajów usunę, jak tylko tam zdobędę tyle kasy, żeby to wszystko e, było upgrade'owane. Teraz zobaczmy, samolot, samolot. Zwolń, nie no, pięknie, pięknie, cudownie, no zobaczcie, jest różnica w mocy, nie? Jest raczej w mocy, no Nightmare Mode, a Hard Mode. Jednak na Nightmare Mode brakuje takiej jednej jednostki, mniejszej trochę, żeby ten początek wybroniła. Jeżeli początek wybroni tak do, do dziewiątego, dziesiątego wave'u, myślę, powinno wystarczyć. To spokojnie sobie będę upgrade'ował, więc coś słabszego muszę wybrać. Jeszcze kiedyś spróbuję tym szefem e, solo, tyle że coś będzie musiało wspierać na początku, na samym począteczku, żeby to zacząć, żeby wyjść z tego początku, więc spróbujemy, spróbujemy, ale dzisiaj tutaj idzie naprawdę dobrze. Hard mode jest do ogarnięcia samym szefem i chyba tylko jednym szefem, zobaczcie, naprawdę śmiga. Naprawdę tutaj ma moc. Zobaczmy, robaczek. Oj, nie dojdzie robaczek. Nie dojdzie, nie ma szans. Dobra, e, idę tutaj jeszcze. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Ja jestem ciekawy, czy dam radę upgrade'ować te wszystkie jednostki, zanim się skończy. <laughs> Zanim się skończy, jest trzydziesty wave. Zobaczmy, nie no, jest, jest gigant. Gigant nadchodzi, sto jeden tysięcy. Zobaczmy. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Tutaj po bokach rzuca, ładnie, samolocik hamuj. Hamuj, chłopie, nie szalej. Dobra, nie no, pięknie. Tutaj teraz Gianta.
Nie no. Pło, luzik. osiem tysięcy, to jest szesnaście tysięcy na sekundę, no nie, no ładnie. <laughs> A jak dwie rzuca pizzę, to mi się super podoba, zobaczcie, na lewo, na prawo, wow, wypas. Dobra, zaraz tutaj wrócimy, idziemy złapać jaką jednostkę, e, którą, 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 tą środkową już mamy, tą może weźmiemy na lewo, potem tą na prawo, potem przejdziemy do tyłu troszkę i samolot przechodzi, nie, nie przechodzi, bardzo dobrze, ale tutaj wakumy, wakumy będą robiły problemy. Oj, oj, będą stuny, będą stuny. A, nie, nie, nie ma. Tak, jest stun. Dobra, trzydziesty trzeci wave. Na trzydziestym trzecim wave'ie nie dał rady. Znaczy dwudziesty drugi chyba go e, tutaj rozwalił, więc jednostki z tyłu będą potrzebne. Dobrze, że aż tyle ich tam już upgrade'owałem, to na spokojnie to wybronią, bo tutaj z pięć jednostek już jest chyba wymaksowanych. Więc zobaczmy, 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 czy on tutaj wyjdzie, czy w którymś momencie zacznie atakować znowu z przodu. E, tego nie wiem w sumie, bo te jednostki tak powoli idą, ale nie, jest mo-. Dobra, o, już się wybronił. Dobrze, ładnie. Teraz stuna dostanie oczywiście, bo te jednostki znowu stunują, ale ładnie się wybronił, dał radę, dał radę, ale zobaczcie, z tyłu tam wiadomo, no tak jak mówię, jest spokój, tam na spokojnie wszystko wybroni, ale tutaj ładnie wyszedł z tego, z tego stuna. Bardzo mi się to podoba, co on zrobił. Zobaczmy tutaj. Nie no, i tak jest dobrze, zobaczcie, ile on stunów dostał, samolocik przeleci, ile on stunów dostał, a dalej wybrania. Naprawdę dobra jednostka, <laughs> sama sobie tak ładnie radzi. Dobra, tutaj mamy osiem i pół tysiaka. Zobaczcie, i on tutaj jeszcze bije, nie pozwala im przejść dalej, ale mógłby się odwrócić do tyłu, by było lepiej. Zaraz dostanie stuna i się skończy, i się skończy zabawa. Zobaczmy, są jakieś stunujące jednostki. Nie wiem, czy Gianty stunują. Nie wiem, nie wiem. Zaraz zobaczymy, zaraz się przekonamy. Bo powiem szczerze, że nie jestem pewny. Giant, stunujecie? Nie, poszli sobie w drugą stronę. Tutaj to chyba nawet nie muszę pokazywać, jak to wygląda, bo tutaj jest, o, tutaj jest to miejsce, którego nie przekroczą. Nie mają szans. <laughs> Przy tylu jednostkach, skoro jedna tutaj daje radę, to tam z tyłu to już w ogóle nie dają rady przejść. Zobaczmy, zobaczmy jeszcze tutaj, jak szef, no, wybronił. Dobra, dobra, wyszedł do przodu, wyszedł do przodu. Te robaczki go zaatakują zaraz. Tak, tak, mhm, tak jest. Coś go tutaj zastunuje. O właśnie, robak jak skoczył na niego z takiej odległości. <laughs> Wypas, wypas, dobra, następna jednostka. Tutaj jest spokój, tutaj, ale stuny tutaj wchodzą. Nie wiem, czy nie postawić tutaj jednego, jednego medyka i zobaczyć, czy z medykiem będzie wybraniał, co? Może tak zrobię, może tak zrobię, a żeby to zrobić, to potrzebuję, dobra, jeszcze jeden skip, na czterdziestym pierwszym postawię e, medyka, bo muszę usunąć jednego Mikołaja, albo z tyłu jednego szefa.
E, dobra, na razie szefa może usuńmy z tyłu. Jeden szef poszedł sobie tutaj, ale jest moc, ale hałas. E, dobra, jednak stawiamy tutaj medyka, zobaczymy, czy medyk będzie w stanie go tutaj tak e, wyleczyć, żeby tutaj zdążył to rozwalić. Tylko troszkę późno, bo jesteśmy do tyłu. Nie no, ale tutaj spoko, tylko on by musiał zacząć tutaj rozwalać tą linię, więc musimy poczekać, aż tutaj się zrobi spokój. I wtedy, wtedy będziemy wiedzieli, jak to pójdzie. Hmm, hmm, <laughs> Raczej jestem pewny, że na auto skipie spokojnie przejdziemy. Zastanawiam się, czy na chwilę nie zatrzymać, żeby tutaj się zrobił spokój, żeby on nie atakował do tyłu, tylko do przodu i zobaczyć, czy on wtedy to wybroni. Dobra, tak zrobimy. Dobra, mogę autoskip włączyć. Teraz zobaczymy, czy on to będzie wybraniał, jeżeli jest tutaj leczony. Także zerknijmy. Tutaj zanim się pojawią wave'y, to chwilę minie, więc ja sobie tutaj skoczę. O właśnie, jeszcze jedna jednostka mi tutaj została? Tak, chyba tak, nie? Tak jest, dobra. Tutaj jeszcze jedną jednostkę upgrade'ujemy na maksa. Potem zajmiemy się usuwaniem Mikołajów. Zajmiemy się usuwaniem Mikołajów, tak jest. Dobra, na razie jest ok. Robaczki zaczną do niego podchodzić, zaczną go atakować. Nie wiem, czy robaczki można wyleczyć. Zaraz się przekonamy, jeżeli dojdą. Jeżeli jakiś robaczek dojdzie, a tu widzę, że coś podchodzi. Coś podchodzi. Czy zdąży na niego skoczyć? Oj, do... nie, nie, nie dał rady. Tutaj, może ten. Może ten. I... Oj, nie skacze. Nie skoczył. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Zobaczmy, zobaczmy, jak tutaj to wygląda. No dobra, dobra, dobra. Jedna jednostka nie da rady w tym miejscu. Nie da rady, więc postawimy tutaj zaraz jeszcze jedną. Jeszcze jedną Santa, raczej Santa, Santa, no w sumie Santa będą do usunięcia. Tutaj postawimy jeszcze jedną, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Tylko troszkę kaski potrzebujemy. Może dwie jednostki tutaj będą potrzebne, żeby to wybronić z przodu. Jeszcze mamy cztery wave'y, trzy. Um, dobra, jednego Santa usuniemy. Postawimy tutaj jeszcze jednego szefa z tej strony. I zobaczmy teraz, osiem i pół tysiaka, osiem i pół tysiaka. No we dwóch już jest większa siła, jeszcze nie maksymalna, ale już, już lepiej to wygląda. E, zobaczmy, dajcie mi osiem i pół, dajcie mi osiem i pół, jest osiem i pół. Teraz zobaczmy, zobaczcie. Teraz siła dwóch szefów na początku. Zobaczmy, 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 troszkę dalej, chociaż jest troszkę wyciszone, to u was jest dosyć spokojnie, powinno być dosyć spokojnie. Zobaczmy, no dwie jednostki tutaj ogarniają.
Czyżby dwa szefy na hardzie to był taki naprawdę, <laughs> to by była odpowiednia liczba? Oj nie, oj nie, robaki. Robaki atakują. Nie wiem, czy widzieliście, ale robaki tutaj wskoczyły na nich. Zobaczmy teraz, zobaczmy, czy to wybronią. Wyciągną to, czy nie? Oj nie, nie wyciągnęli. Nie wyciągnęli, jedna jednostka przeszła, druga przejdzie. Nie, jedna, dobra, tamtą zniszczyły, ale tutaj już nie przejdzie. Dobra, czyli dwie to jeszcze jest za mało. Dwie to jeszcze jest za mało. Dobra, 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 zrozumiałem. Stawiać następną, okej. To stawiamy następną, trzecią. Oj, i dostała stuna zaraz na początku. Dobra, dobra, już, już mamy to, już jest trzecia postawiona. E, tutaj coś mi szumi w... Coś mi szumi w uszach. Mam nadzieję, że na odcinku to nie będzie e, szumiało. Cóż to jest? Cóż to mi tak szumi? Dobra, sprzedajmy. Nie, Mikołaj, spadaj. Aj, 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 dobra. Nie sprawdzimy, czy trzy jednostki, cztery znaczy się, dają tutaj radę. Ale przechodzi to wszystko. Przechodzi, nawet boss przejdzie, nie? Tak jest, osiemset trzydzieści pięć. No jakby zaczęły atakować bossa, zobaczmy. Zobaczmy, jak to wygląda. E, tutaj sell, a tutaj stawiamy. I mamy jeszcze jedną jednostkę. Chyba max? Nie, nie jest max. Dobra, no niestety Nightmare Mode się nie udał, ale hard za to całkiem ładnie. Całkiem ładnie i coś mi się wydaje, że gdybym postawił cztery jednostki na początku wcześniej, no to mogłaby być magiczna liczba. Czy cztery to magiczna liczba na hard mode, jeżeli chodzi o szefów? No ciekawe, ciekawe. Popróbujcie u siebie i dajcie znać w komentarzu, iloma jednostkami, iloma szefami udało wam się przejść hard mode. Z mojej strony to na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Mam nadzieję, że zostawiliście już suba pod filmikiem. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zróbcie to proszę już teraz. Będę bardzo wdzięczny i widzimy się w kolejnym odcinku. Także jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Hej!